Cześć, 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 witam, witam serdecznie. Z tej strony Gracjan, a ja teraz jestem tutaj na łące. Bardzo fajna, super fajna łąka fajowa. I tam idę sobie nad jeziorko. Łąka, łąka, super fajna, super fajna, kapitalna, super fajna, kapitalna. Bardzo fajna, fajna łąka. A teraz idę nad jeziorko. Właśnie tutaj zaraz będzie widoczne jeziorko. A tutaj są fajne takie trawy. Super fajne trawy, kapitalne. No i tutaj już będzie widoczne jeziorko. O, tu już widać bardzo fajne jeziorko. Kapitalne, super fajne. Tutaj szuwary takie rosną. I właśnie tutaj jest bardzo fajne właśnie jeziorko, bardzo fajne, kapitalne. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. Jest super, jest super fajne. Jest super fajne, jest kapitalne. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. No i tutaj można wejść właśnie do wody. O. Do wody sobie można wejść i właśnie w wodzie można w tym jeziorku się wykąpać. Tutaj właśnie widać, jak te szuwary są piękne. O. A ja właśnie teraz już jestem tutaj nad wodą. Tutaj już jest woda. Wchodzę do wody i super fajnie, no i kapitalnie. Tutaj jest właśnie w jeziorku, właśnie w wodzie. I idę, i idę jeszcze, o, tutaj już jestem właśnie w tym jeziorku.
Także super fajnie, kapitalnie tutaj jest. W wodzie, w wodzie, w wodzie. Jest super, jest super fajne. Jest super fajnie, jest kapitalnie. W wodzie, w wodzie jest fajnie. W wodzie jest kapitalnie. W wodzie, w wodzie, w wodzie jest fajnie. Super fajnie, jest kapitalnie. W wodzie, w wodzie jest fajnie. Super fajnie, jest kapitalnie. W wodzie, w wodzie, super fajnie. Super fajnie, jest kapitalnie. Tak. Także takie fajne jeziorko tutaj jest. Tutaj właśnie widać szuwary. I jest tutaj super fajnie. A tam właśnie widać las, dookoła las. Tam wszędzie jest las. No a tutaj jest właśnie ta łąka. Tak więc, że bardzo fajnie i kapitalnie tutaj jest. Właśnie nad tym jeziorkiem. I właśnie można tutaj sobie fajnie czas spędzać. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. Jest super, jest super fajne. Jest kapitalne, bardzo jest fajne. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. Super fajne, kapitalne. Super fajne, jest kapitalne. Tak, a tutaj właśnie teraz wyjdę na brzeg i tutaj właśnie tak wygląda to jeziorko. Tutaj są szuwary, super fajne szuwary, bardzo ładne. Tutaj jest właśnie las. No i tutaj widać właśnie jeziorko z drugiej strony. Tak wygląda jeziorko z tej strony. Bardzo fajnie wygląda z tej strony jeziorka. No i tam jest łąka, szuwary. Bardzo ładne.
No i tak właśnie tutaj fajnie jest sobie czas spędzić nad jeziorkiem. Jak się ma trochę czasu wolnego, to bardzo fajnie jest nad jeziorkiem. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. Jest super, jest super fajne. Jest super fajne, jest kapitalne. Jeziorko, jeziorko, jeziorko. No i wiatr teraz wieje. O, jaki mocny wiatr teraz powiał. Tak więc, że bardzo fajnie tutaj jest nad jeziorkiem. No to pozdrawiam wszystkich i na razie. Cześć, cześć, cześć.